W tym roku prezentujemy też najnowszą serię ciągników Zetor Crystal. Z przodu stoiska stoi Zetor Crystal 150, sześciocylindrowy, 140 koni, 144 konie. Natomiast obok największy, najmocniejszy Crystal 160 mocy 163 konie. Zamontowane są na nim koła bliźniacze, które w znakomity sposób zwiększają uciąg ciągnika i wcześniejszy wjazd na podmokłe pola. Przypomnę, że Major to najlepiej sprzedający się od 2 lat ciągnik w Polsce. Oprócz niego Zetor produkuje Proximy, Proximy Plus, Proximy Power, Forterry, Forterry HSX, Forterry HD i najnowsze dziecko Crystal. I to wszystko od 1946 roku na rynku w Polsce obecny od 20 lat.